Siemanko, z tej strony Misiek, a dzisiaj gramy w Subway Surfer. I to jest gra na telefon, tablet. Już mam dinozaura i gramy. Mam rekord dwadzieścia trzy tysiące i pięćset ileś pewnie, chyba nie pamiętam. O. Lecimy, czekajcie, ściszę i zginiemy. Dobra, słuchajcie. Otwieramy, otwieramy i czapeczkę. O, już mogę ją mieć, to bierzemy home. Tu i sobie bierzemy ją. Może dziewczyna. Dobra. Tu. I bierzemy to. O, trzy klucze mam. Trzy klucze, dobra. O, sześć kluczy mam. Jeszcze coś. Dobra, już nic. Menu. I idziemy. Mm, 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 mm. Jest, jest, jest i jetpack. Do tego. Ty, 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 tu. Aj. Dobra, dam jeden klucz i to jest ostatni, bo muszę zbierać klucze sobie. Mm, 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 mm. Przepraszam. Mm, mm, mm. Jakie włosy ma. Dobra, <clears throat> idziemy. Mm, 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 mm. Sorry, że te kurde. Nie, nie bierzemy kluczem. Dobra, idziemy. O, ruszyłem. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy.
Sorry, że tak mało mówię, ale <clears throat> gardło mnie boli i nie mogę teraz mówić. <clears throat> I idziemy do góry. Bierzemy magnesior. Tu, tu, tu. No, obiecuję, że nigdy nie przeklinam na odcinku. Co? Dobra. Ja już kończę ten odcinek. Dziękuję za oglądanie. Na razie.